No dobra, chcecie zobaczyć, jak to jest być niepokonanym? Zaznaczamy dziada, wyciągamy tarczę, ładujemy ją i patrzcie, nic mi nie jedzie. Tylko stamina mi leci. Tylko stamina. Tylko stamina. Cały czas ładuję tarczę. Klikam L1, tarcza i na L2 ją ładuję z many. Leci nam mana na ładowanie tej tarczy. I to wszystko. Zobaczcie, w ogóle życia nie straciliśmy. A boss nas leje. Nic, nic, a nic. No dobra, pewnie chcecie wiedzieć, jak to robię. To zapraszam na mój materiał. No dobra, jak to się stało, że byłem taki niepokonany? No pewnie widzieliście, że używałem tylko tarczy, no ale coś jeszcze tam było. No otóż tym jeszcze były popioły wojny, które zostały nałożone na tą tarczę. Jak to się wszystko nakłada? Podchodzimy do miejsca łaski, wybieramy popioły wojny, wybieramy naszą tarczę, którą aktualnie mamy. Może to być byle jaka tarcza, chociaż lepiej jakby była jak najlepsza, jaką macie. Wybieramy i wybieramy popiół wojny nazywający się Barykada z tarczy. Otóż ta moc, ten popiół wojny, że tak go nazwę, możemy znaleźć, pokonując mini-bossa o nazwie chyba Nocna Kawaleria, z tego co pamiętam. To jest taki duży czarny rycerz na takim czarnym koniu, którego zobaczymy tylko wieczorem, w sensie w sumie nocą. W pewnym miejscu, o którym zaraz pokażę, gdzie to dokładnie jest. Ok, jeszcze Wam szybko pokażę, jak korzystamy z tej tarczy. Normalnie wciskamy L1 albo LB na Xboxie, zależy czy macie PlayStation czy Xboxa. Jak gracie na kompie, to pewnie wydaje mi się, że gracie na padzie, więc wciskacie RB na Xboxowym padzie, więc na klawiaturze nie powiem Wam, musicie to sami znaleźć. No używanie tarczy po prostu. Wciskamy te L1 na PlayStation i następnie, jeśli już mamy nałożony ten popiół wojny, wciskamy L2 albo LT na Xboxie. I widzicie, przez pewien określony czas działa ta tarcza. Macie taką poświatę nałożoną, taką szarą na tarczy teraz. Ona nie działa cały czas. Tam, nie wiem, chyba z 30 sekund ona działa, a później albo po iluś uderzeniach ona gaśnie, chyba nie, 15 sekund wydaje mi się, że działa. I wtedy musimy jeszcze raz ją założyć, ale zobaczcie, ile nam leci many, tak naprawdę. Kawałeczek, kawałeczek, a ja w ogóle nie ulepszałem many w tej postaci.
Patrzcie, jaki kawałeczek leci. I nawet mając dwie fiolki pod manę, starczy nam naprawdę na korzystanie z tej tarczy przez całą potyczkę z bossem. No ale dobra, sobie zobaczmy. Na tym przeciwniku to nie jest boss, ale zobaczmy, jak to działa, nie? Najpierw go chlaśniemy. On się obróci oczywiście i teraz zobaczymy, jak to działa. Ci nam nie robią krzywdy, to wiadomo. Jeszcze raz korzystamy. Ona nas depta? Nic. Nic nas nie reaguje. Nic. Nie? Jeszcze raz. Nic. Widzicie. No. Zajebista tarcza, co mogę wam powiedzieć. No dobra, gdzie znaleźć te barykady z tarczy? No otóż, zacznijmy od naszej lokacji startowej, z której zawsze się odnoszę, bo to tak naprawdę pierwsza z lokacji, którą jesteśmy, czyli pod tą bramą. My jesteśmy tutaj, na samym początku, a musimy dojść w te miejsce. Mury obronne zamku Morne. Możecie sobie spauzować, zobaczyć, gdzie to jest. Jeśli już wiecie, jak sami dojść. A teraz po prostu sam tam dojdę. A teraz wam po prostu pokażę, jak tam dojść. Tu musicie uważać, ponieważ tutaj właśnie jest taka barykada. No i już jesteśmy na miejscu. Teraz myk polega na tym, że ja już go pokonałem, to on prawdopodobnie już mi się nie pojawi. Ale testowo możemy sprawdzić, więc wchodzimy do miejsca łaski i musimy włączyć wieczór. Musimy odpocząć do wieczora. Wybieramy odpoczynek, tak, i do zmroku.
No jak widzicie, nie pojawia nam się ta nocna kawaleria, nikogo nie ma. Dlatego przełączę się teraz na nową postać, w sensie utworzę nową postać i szybko tutaj dojdę, żeby wam pokazać, że on się pojawia. No dobra, utworzyłem specjalnie nową postać, żeby pokazać wam tego nocnego rycerza, nocną kawalerię, z której zdobędziemy te popioły wojny, tą barykadę całą. Dobrze. Wchodzimy do miejsca łaski. Wybieramy odpoczynek i do zmroku. I do zmroku, do wieczorka. Wychodzimy z miejsca łaski. No i widzicie, nasz kawaler wychodzi. Odpalę sobie. Ok. No to zobaczymy, czy uda mi się go zabić. Postać jest tak naprawdę wyzerowana. Nie zrobiłem... Nocna kawaleria, jak widzicie, się nazywa. Nie zrobiłem w ogóle, nie podniosłem nic. Po prostu prosto, jak utworzyłem postać, poszedłem tutaj. Także moja postać jest zerowa. Dobra, weźmiemy może kosturę. O, coś mu tam straciliśmy. Ale widzicie, jak robicie dobre uniki sobie, on tak naprawdę powtarza się ze swoimi ciosami. On nie jest jakoś trudny, tylko po prostu trzeba go na spokojnie zjechać. No widzicie, no trochę mnie wziął teraz. Ale da się go zabić nawet na zerowej postaci. No i jak widzicie, tyle trzeba zrobić, by pozyskać popioły wojny o nazwie Barykada, którą nakładamy na tarczę w celu bycia niepokonanym. Ode mnie to wszystko, ja was zachęcam do subskrybowania mojego kanału i do śledzenia kolejnych poradników ze świata Elden Ring. Trzymajcie się, na razie.